Moi drodzy, powitać Was wszystkich dzisiaj w terenie. Trochę śniegu nasypało, przysypało, więc postanowiłem coś Wam pokazać. Gdybyśmy w sytuacji no, zagubienia się, nie wiem, w lesie, w górach, musieli przeczekać powiedzmy noc, cały dzień na jakiś służbę, na, na, na ratunek jakichś służb, ewentualnie gdybyśmy musieli się ukryć po prostu przed kimś, możemy sobie zrobić coś takiego jak ta śnieżna jamka. Ale powiem Wam, że tutaj tyle tego budulca mam, że jakbym trochę miał więcej czasu i bardziej się postarał, to uwierzcie mi, zrobiłbym tu prawie iglo. Tylko musiałbym o jakimś stelażu z gałęzi na dach pomyśleć. Ale to jest tak na szybko. Słuchajcie, na górze jest plandeka. Ja uwielbiam plandeki. Nie każdy lubi, ja uwielbiam. Można oczywiście na górze zastosować sobie, nie wiem, folię N R C, namiot N R C, jakiś, nie wiem, oponcze, poncho, tarp, tak, czy nawet właśnie zrobić sobie takie zadaszenie z gałęzi. A ja tutaj zrobiłem sobie właśnie coś takiego. Zaraz to odkręcimy. I proszę bardzo, jak to wygląda. Tak to wygląda. Tak to wygląda. Ze śniegu sobie zrobiłem tutaj na pomoc saperkę ścianą. Ściany, przepraszam, ale możecie to również zrobić ręcznie, chyba że pod warunkiem, że później ma-, macie rękawiczki, żebyście łapki wsadzili do, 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 do rękawiczek, żeby wam nie zmarzły. Jako podłoże użyłem sobie namiotu N R C. Może to być, e, oczywiście podłoże zrobione z gałęzi, może to być oczywiście podłoże zrobione, no nie wiem, z karimaty jakiejś i gałęzi. Tak, e, mówię tutaj oczywiście o gałęziach świerkowych i jodłowych najlepiej. Ja sobie użyłem właśnie takiego, e, koca N R, namiotu N R C, yy, który dodatkowo też może mi służyć jako śpiwór. Jeżeli macie śpiwór, możecie też taką kombinację zastosować. Dobra, teraz słyszę te wszystkie głosy, że to na pewno mnie nie zakamufluje, to na pewno mnie nie ukryje, to na pewno, e, mnie nie zabezpieczy. Słuchajcie, jeżeli będę chciał się ukryć, co zrobię? Ja po prostu na tej plandece trochę posypię śniegu, tak? I już będę mniej widoczny. Y, mogę to zbudować sobie trochę wyższe, tak? I trochę bardziej jeszcze to tutaj wzmocnić, żeby na przykład mi tej plandeki wiatr nie zdarł. Tak, no dzisiaj nie ma wiatru, więc się jakoś tak w to specjalnie nie bawiłem. Co nie zmienia faktu, że nie można tego zrobić. Y, druga sprawa. Y, nie mam w sumie teraz przed kim się <laughs> ukrywać, tak? No chyba że przed strażnikiem leśnym, który zobaczy, że coś tu kombinuje saperką i będzie się krzyczał za, na mnie. Aczkolwiek, no mam nadzieję, że nie. Słuchajcie, dodatkowo, jeżeli chcę, powiem wam tak, taki, taka jama śnieżna Takie, takie właśnie coś może nam całkiem nieźle zabezpieczyć termicznie. Tak, oczywiście nie będzie jakoś plus dwadzieścia w środku, tak, ale na pewno będzie dużo cieplej jak na zewnątrz, raz, że nasze ciało będzie oddawało ciepło. Drugi raz możemy sobie yy, zapalić tu jakiegoś tea lighta, jakiegoś właśnie, nie wiem, świecę okopową, tak, czy, czy, czy nawet ten wkład do znicza, tak, już słyszę wkład do znicza, już słyszę gromy na mnie lecą. <laughs> No, używamy na zewnątrz i, i będzie zawsze troszeczkę ta temperatura podbijać. Słuchajcie, yy, jak długo można w takim czymś przebywać? No właściwie do pierwszej odwilży. Także to jest trochę taka konstrukcja niestabilna. Ona jest taką konstrukcją bardziej, bym powiedział, tymczasową, ale tak, żeby właśnie przetrwać noc, dwie noce, na przykład w górach, jak się zgubimy, tak, to czy tam, nie wiem, no nasypię tyle śniegu, że nie będziemy mogli przejść, możemy sobie właśnie coś takiego wykopać i, i po prostu przeczekać, przetrwać. Oczywiście, jeżeli będzie te ściany też takie dosyć wysokie, nie budujcie za wysokich tych ścian, tak? Nie, nie kopcie też za głęboko, bo może być tak, że jak przyjdzie odwilż, to to wszystko pod wpływem temperatury zacznie się nam zawalać, tak? I potem się nie wygrzebiemy z tego śniegu. Więc też tutaj tak zrobiłem, żeby mnie to po prostu, tak powiem, trochę po bokach za, przed wiatrem ochroniło, przed zimnem. No i na górze mam właśnie tę plandekę, tak, która też mnie zabezpieczy od góry przed wiatrem, przed jakimś tam śniegiem, czy też śniegiem z deszczem. Słuchajcie, to jest takie na szybko kombinowanie. Oczywiście. Wiem, że to powinno wyglądać dużo lepiej, ale tak poglądowo możecie to sobie oczywiście zobaczyć. Ja mam jakiś metr osiemdziesiąt wzrostu, więc mniej więcej troszkę tak o te dwadzieścia centymetrów dłuższe to sobie zrobiłem. Tak, żebym sobie swobodnie się mógł w to wślizgnąć, położyć się i przykryć się właśnie. Tak, ja tą plandekę odsunąłem sobie, żebyście dokładniej widzieli, jak to wygląda, z czym to się je. Natomiast no mniej więcej to właśnie tak powinno yy, wyglądać. Słuchajcie, z mojej strony to już by było wszystko. Oczywiście zapraszam Was do, yy, do komentowania, do łapek w górę, do subskrypcji mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zapraszam na moją stronę na Facebooku Umiarkowany Preppers, yy, grupa na Facebooku Umiarkowany Preppers i Miejski Survival, grupa Kryzys Polska. Jeszcze raz polecam chłopaków z Leśnej Grupy Wsparcia. Tak, naprawdę już kanał zaczyna się rozruszać i to naprawdę tak całkiem gramotnie, więc jak najbardziej też warto tutaj kolegów yy, śledzić. No i co? Trzymajcie się i do następnego.